No i tak, wracam tutaj. Dzisiaj trzeba odkręcić półosie od kół. A z tego, co widziałem na filmach, najlepszy dostęp jest z tej strony. Wsadzić długą przedłużkę i to po prostu odkręcić. No muszę też zdemontować tutaj hamulec ręczny. No będę wyciągać z całymi jarzmami cały ten hamulec. Będzie wyciągany razem z silnikiem, tak żeby ten cały napęd wyjechał. No i <laughs> godzina minęła. Dopiero pierwsza półoś ściągnięta, czasem tak jest. No śruby nie dało się odkręcić, część trzeba było grzać. No a jedno trzeba było wypiłować i nie ma zmiłuj, po prostu trzeba czasem ciąć i tyle. A taka już niespodzianka, tutaj wyciągnięty silnik. Potrzebna była pomoc drugiej osoby, stąd też nie ma nagrania z tego procesu, <laughs> ale walka była duża, nie mogłem sobie poradzić samemu. Nie zauważyłem gdzieś, że po prostu tam pod kolektorem idzie linka sprzęgła, gdzieś tam moje gapujostwo. No, a teraz się zabieram za to, żeby powiesić silnik na wózku do silnika, na takim ramieniu i pora na zbiórkę silnika.
Jak widzicie, <laughs> silnik wisi. Wyciągnięta jest skrzynia biegów. Bardzo dużo takich drobnych elementów, drobnych śrubunków zakrytych pod błotem, pod smarem. Trochę to trwało. Na pierwszy rzut oka widać już, że ktoś tutaj używał jakiegoś rodzaju uszczelniacza do chłodnic. To wszystko jest pozaklejane takim kryształem, a to trzeba będzie wszystko umyć, cały blok silnika. No i teraz silnik będzie lądować na podnośniku, na wieszaku do silników. No ale muszę wykombinować, co z tym elementem, jak go zdemontować. Podejrzewam, że to wszystko tutaj odkręcę i wtedy ten wałek, ten dalej wyjdzie. Będę mógł go wtedy zawiesić normalnie na podnośniku do silników i dalej demontować elementy.